Od 27 kwietnia do 2 maja 2014 roku na zaproszenie władz miasta partnerskiego Uffenheim w Bawarii gościła delegacja gminy Kolbudy z wójtem Leszkiem Grąbalą, wicewójtem Markiem Golińskim i przewodniczącą Rady Gminy Kolbudy Lilianą Redman na czele. Jest to już wieloletnia tradycja wiosennych spotkań z okazji obchodzonego tam w dniu 1 maja Święta Walpurgii, na które zaproszeni są także przedstawiciele dwóch innych partnerskich miast Uffenheim, włoskiego Prato Vecchio i francuskiego Ittletons. Tradycją jest i to, że członkowie Stowarzyszenia Przyjaźni Kolbudy Uffenheim, którego przewodniczącym jest Ernst Gross, starają się tak przygotować program pobytu grupy kolbudzkiej, aby można było ocenić bogactwo kulturowe i poznać piękno tego rejonu Bawarii. Tak było i tym razem. Już drugiego dnia, mimo padającego do południa deszczu, wyruszyliśmy do Rothenburga, niewielkiego miasta położonego w rejonie środkowej Frankonii nad rzeką Tauber, w którym znakomicie zachowała się pierwotna architektura. O miejscowości tej wzmiankowano już w roku 1164. Jednak rozkwit jego nastąpił w latach 1340-1408 za rządów burmistrza Heinricha Tuplera. Spacer krużgankami murów obronnych, które nie tylko zachowały swój pierwotny kształt, ale także wytyczały kilkukilometrową trasę, nie tylko osłaniał przed padającym deszczem, ale dawał nietypową perspektywę oglądu. Stąd oryginalnie prezentowały się poszczególne ulice, budynki, bramy. Spojrzenie nieco z góry dawało także możliwość podziwiania krajobrazu, jaki tworzyły dachy, wieżyczki czy zaułki. Była to okazja do wykonania pierwszych zdjęć pamiątkowych z miastem w tle i zabytkowymi murami obok. Co jakiś czas można było zauważyć także tabliczki, na których uwiecznione zostały nazwiska fundatorów, którzy wspierali odbudowę tej części zabytkowego Rothenburga. Zejście z murów obronnych nie zmieniło wrażenia znalezienia się w przestrzeni utrzymującej równowagę między tym, co dawne, a współczesnością. Jak w większości zabytkowych miast, wszystkie drogi prowadzą do rynku i ratusza otoczonego pięknymi kamienicami.
Nieopodal rynku, w jednej z bocznych ulic skupiał uwagę przechodniów stylowy samochód ustawiony przed nietypowym sklepem. Tutaj przez cały rok sprzedaje się ozdoby bożonarodzeniowe, a wejście do wnętrza można porównać z przekroczeniem baśniowych wrót do świata pełnego tajemnic, kolorów i wrażeń przywołujących wspomnienia z dzieciństwa. Choć nie można filmować, jednak wrażenie to udało się utrwalić w kilku ujęciach wykonanych przy wejściu. Stwierdziwszy, że niewiele jest czasu, by poznać szczegółowo historię i zabytki Rothenburga, z uwagą spoglądaliśmy na kolejno mijane domy, podziwiając ich fasady, a także zwracaliśmy uwagę na uliczne fontanny, które zgodnie z bawarską tradycją w okresie wielkanocnym ozdobione są girlandami, w które wplecione są pisanki. Po powrocie z Rothenburga grupa została zaproszona do niewielkiej winnicy w miejscowości Bulenheim na wyjątkowe spotkanie, które łączyło się z pożegnaniem odchodzącego z funkcji burmistrza Uffenheim Georga Szyka.
Panie burmistrzu, drogi nasz przyjacielu, Anne-Marie, drodzy przyjaciele ze Stowarzyszenia Uffenheim Kolbudy, po pierwsze chcielibyśmy podziękować za kolejne zaproszenie nas tutaj. Po wtóre, zdajemy sobie sprawę z tego, że w życiu człowieka zdarzają się pewne momenty szczególne. Myślę, że taki moment zdarzył się naszemu przyjacielowi Georgowi. To, że się odchodzi z funkcji, nie znaczy, że przestaje się być przyjacielem, kolegą i na tą przyjaźń, na tę współpracę przez kolejne lata bardzo liczymy. Jestem głęboko przekonany, że mając teraz więcej czasu, będzie częściej w Kolbudach. Chcielibyśmy w imieniu tu wszystkich obecnych, jak również w imieniu nieobecnych, bo nie udało się ściągnąć całe 20 tysięcy mieszkańców gminy Kolbudy, podarować naszemu przyjacielowi fragment krajobrazu naszej gminy.
Sie alle herzlich willkommen und auch die Mitglieder des Vorstandes des Deutsch-Polnischen Vereins.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie i równie gorąco witam przedstawicieli Stowarzyszenia Polsko-Niemieckiego.
Georg, To 10 lat temu żeśmy się po raz pierwszy spotkali. Urzekła mnie piękna Bawaria, jeszcze piękniejsze miasto Uffenheim i twoja życzliwość w stosunku do bardzo skromnej delegacji z Kolbud, zaledwie trzyosobowej. Pragnę ci za to podziękować, ale jednocześnie życzyć wszystkiego najlepszego wtedy, kiedy będziesz odpoczywał i będziesz mógł się poddać swojemu hobby.
Kto nie wie, gdzie leżą Kolbudy, niech się wybierze za Gdańsk i jarem rzeki Raduni w zieleni podąży świat.
Program następnego dnia przewidywał kolejną wyprawę do nie mniej urokliwego jak Rothenburg frankońskiego miasteczka, do Dinkelsbühl. Już z perspektywy parkingu można było ocenić piękno tej miejscowości. Iście malarski wydawał się widok murów okalających miasto, odbijających się w tafli fosy. Dinkelsbühl liczy nieco ponad 11 tysięcy mieszkańców, dla których głównym środkiem utrzymania jest turystyka. Stąd duża liczba hoteli i lokali, w których można zatrzymać się i skosztować lokalnych specjałów. Szczęśliwie też miasto nie zostało zniszczone podczas II wojny światowej i dzięki temu zachowało po dzień dzisiejszy oryginalny, średniowieczny wygląd. W XVII wieku, podczas wojny trzydziestoletniej 1618-1648, również miało ono szczęście, gdyż nie podzieliło losu zniszczonych sąsiednich miast bawarskich. Dinkelsbühl zawdzięcza swoje ocalenie dzieciom, które uprosiły szwedzkiego pułkownika. Scena ta została uwieczniona na fasadzie jednego z hoteli. W centrum miasta góruje nad innymi budowlami wieża kościoła świętego Jerzego. Jest to późnogotycka, trójnawowa świątynia, której przestrzenne i jasne wnętrze oraz okazałe wyposażenie sprzyjają religijnej kontemplacji.
Tuż obok świątyni znajduje się pomnik biskupa Krzysztofa von Schmidta. Duchowny ten wsławił się jako przyjaciel dzieci i autor książek dla nich. W Domu Historii Miasta odbyło się spotkanie z burmistrzem Dinkelsbühl, który przybliżył dzieje tej społeczności, a także zaprosił do obejrzenia eksponatów muzealnych zgromadzonych w poszczególnych salach. Wieczorem 30 kwietnia rozpoczynały się obchody święta Walpurgii. W otoczeniu namiotu piwnego, w którym odbywały się zasadnicze uroczystości, rozłożone było wesołe miasteczko, nadające swym gwarem charakterystyczną dla tego rodzaju fety atmosferę. Najważniejszą ceremonią było odszpuntowanie beczki piwa. Ostatni raz przewodził temu dotychczasowy burmistrz Uffenheim Georg Scheck. Miało to więc wymiar wyjątkowy. W otoczeniu oficjeli oraz nowo wybranej królowej Maja burmistrz kilka razy przymierzał się z odpowiednim uderzeniem, by ostatecznie osadzić w beczce kran i poczęstować gości świeżym piwem. Czas zabawy rozpoczynał się na dobre. Kolejno na scenie pojawiali się nowi wykonawcy i zespoły muzyczne, a zgromadzeni w namiocie bawili się i radowali tak długo, jak tylko było można.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, Szukał ludzi gotowych pójść za nim.
Dzień Święta Walpurgi rozpoczęty został mszą świętą w kościele Serca Jezusowego, a sprawowali ją wspólnie miejscowy proboszcz i ksiądz kanonik Zygmunt Słomski. Zarówno modlitwy, jak i pieśni na przemian mówione były i wykonywane w języku polskim i niemieckim. Wielce wymownym gestem jedności i przyjaźni było wspólne odmówienie modlitwy pańskiej, przy czym każdy odmawiał ją we własnym języku. O godzinie 11:30 przed salą miejską zebrali się rajcy i społeczność Uffenheim pod wodzą nowego już burmistrza, a także goszczący włodarze partnerskich miast Pratovecchio, Igeltons i Kolbud. Przybyła też królowa Maja, której strój i otoczenie podkreślało wyjątkową rolę, jaką przez najbliższe 365 dni będzie ona pełniła. Wśród przemówień, które wygłosili poszczególni goście, głos zabrał także wójt Kolbud Leszek Grąbala.
Równo 10 lat temu Polska świętowała wejście do Unii Europejskiej. Warto podkreślić, że obecny tu dzisiaj ówczesny przewodniczący Rady Gminy Kolbudy, pan Stanisław Grochocki, stał wtedy na czele bardzo niewielkiej delegacji i ta delegacja tu już to święto odbywała. Dzisiejszy dzień jest również wyjątkowy, dlatego że obok mnie stoi nowy gospodarz, pan burmistrz Uffenheim. Panie burmistrzu, pozwolę sobie raz jeszcze z tego miejsca złożyć panu w imieniu całej społeczności gminy Kolbudy najserdeczniejsze gratulacje. Jednocześnie życzymy sobie bardzo wielu tak wspaniałej współpracy jak dotychczas. I kończąc, ostatnie słowa swego wystąpienia chciałbym skierować do tych wspaniałych mieszkańców Uffenheim, którzy reprezentują Stowarzyszenie Uffenheim Kolbudy, Stowarzyszenie Niemiecko-Polskie, bowiem dziękuję im serdecznie, bez nich tej fantastycznej współpracy przecież by nie było.
O godzinie 13 rozpoczął się doroczny pochód, w którym wyróżniała się zarówno strojami, jak i muzyką delegacja kolbucka. Aktywnie wspierali grupę polską członkowie Stowarzyszenia Przyjaźni Kolbudy Uffenheim pod wodzą prezesa Ernesta Grossa. Wszyscy znakomicie się bawili w atmosferze radości, przyjaźni, którą tego rodzaju przeżycia dodatkowo cementują.
Tegoroczny wyjazd do Uffenheim był, co by to nie powiedzieć, bardzo szczególny. Po pierwsze, 10 lat temu, bo to już tyle lat minęło, wstępowaliśmy do Unii, ale to wstąpienie było akurat w dniu, kiedy po raz pierwszy nasza delegacja oficjalna gminy Kolbudy gościła w Uffenheim. Te 10 lat minęło jak senne marzenie, tym razem pojechaliśmy. Nie tyle, żeby świętować to dziesięciolecie, ale przede wszystkim, żeby po raz kolejny już z nowym burmistrzem. Tak, proszę Państwa, w tym roku tam nastąpiły wybory. Burmistrz, z którym cała ta przygoda przyjaźni Uffenheim Kolbudy rozpoczęła się, przeszedł na emeryturę. Mamy nowego burmistrza, młodego człowieka, który, nie wiedząc jeszcze w roku ubiegłym, że będzie startował w wyborach, już zdążył być w Kolbudach i zapisać się do Stowarzyszenia Przyjaciół Uffenheim Kolbudy. To bardzo dobrze rokuje. Najlepszy dowód, że już w czerwcu pełen autokar dzieci wyjeżdża nie tylko do Uffenheim, ale z naszymi przyjaciółmi jadą dalej. Jadą w Alpy niemieckie i to jest dla, myślę, dzieci fantastyczna przygoda, a dla nas kolejny dobry punkt miłej, znakomitej współpracy.